My jesteśmy uczennicami drugiej klasy technikum logistycznego. Są również z nami koleżanki z technikum fototechnicznego, które będą tutaj nam w międzyczasie robić zdjęcia, i koleżanki i koledzy z technikum budowlanego. W roku szkolnym 2015-2016 w Ceramie funkcjonować będą tylko i wyłącznie kierunki techniczne. Nie będzie otwartych klas licealnych, tak jak do tej pory to w Ceramie było. Nauka w technikum trwa 4 lata i kończy się egzaminem zawodowym i egzaminem maturalnym.
Zapraszamy na drzwi otwarte, które odbędą się 18 kwietnia o godzinie 10. Mamy dla Was przygotowanych wiele niespodzianek. Zajęcia będą dosyć nietypowe, także serdecznie zapraszamy.
Planujemy otworzyć 5 klas w przyszłym roku szkolnym. Te klasy to klasa A, matematyczna, gdzie przedmiotami wiodącymi są matematyka, informatyka, fizyka lub geografia. Klasa B, język obcy, biologia, chemia. Klasa C, język polski, historia, wiedza o społeczeństwie. Klasa D, język polski, język obcy, biologia lub geografia. Klasa E to język obcy, matematyka, biologia.
Znawczą i mieliśmy wybór albo wybrać podręczniki z taką jedną panią od ekonomii, albo wybrać podręczniki, albo pisać w zeszycie ale bardzo dużo pisaliśmy.
My wszystko mamy notatki w zeszycie.
Pisaliśmy na samym początku pisaliśmy,
Jeden zeszyt cały, nie 96-kartkowy, nie? To jest napisane pół roku na pewno.
Warsztat może się spełnić na turnieju piłki nożnej halowej, tak? Dziewczyny mogą iść na warsztaty muzyczne bądź na zajęcia z kosmetyczką. Wszystko dla Was, tak? Możecie przyjść, odwiedzić nas, o 15:30 te zajęcia się zaczynają. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Poza tym drzwi otwarte odbywają się 21 marca w naszej szkole, na które też możecie przyjść. Wszystko jest podawane, wszystkie informacje są podawane na bieżąco na naszym Facebooku. Wystarczy, że wpiszecie sobie w wyszukiwarkę zsp2.krotoszyn i już tak?
Chcecie spróbować?
Nie. Moje palce chcą być całe.
Nie? Szkoda palca.
Szkoda czasu, tak. Palce szkoda.
Ja się lepiej odsunę. Czekaj. I teraz tak. Nóż opierasz tu na kostkach. Do przodu.
Już jedna była, nic się nie stało, spokojnie.
Tak, na takich kostkach. Co przytrzymujemy? Produkt, tak? Kciuk mamy schowany do tyłu, żeby nie uciąć. Tak? I opierając nóż tu na kostkach. W ten sposób.
No ty palce obróć, a nie.
Jak obrócić palce?
Tak.
No nie ma siły tego.
Otóż, moi drodzy, szkoła ta jest jedną z nielicznych szkół w kraju, którą prowadzi organ prowadzący jest takim, jakim jest Urząd Gminy Kobylin. To jest jedna z rzeczy tych wyjątkowych. Poza tym wchodzi w skład zespołu gimnazjum i zasadnicza szkoła zawodowa. Takich zespołów jest bardzo niewiele w Polsce. No i kształcimy, moi drodzy, uczniów w wszystkich zawodach, jakie pojawiają się na liście ministerialnej na poziomie szkoły zawodowej.
Jeszcze, otóż moi drodzy, uczniowie, którzy kształcą się w naszej szkole, to nie tylko uczniowie z powiatu krotoszyńskiego, ale także z powiatów sąsiednich. Uczniowie ci kształcą się w warsztatach rzemieślniczych różnej wielkości, począwszy od takich, które zatrudniają kilka osób, po wielkie molochy. Atuty naszej szkoły: pełna profesjonalna kadra nauczycielska, otwarta i dostosowana na potrzeby uczniów.
Jeżeli chodzi o naukę w szkole zawodowej, to wszystkie przedmioty, jakie sobie tylko wymyślicie i gdzie znajdziecie praktykę. Doskonale wiecie, bo wiem, że pani Karolina już wam o tym mówi, że już wspólnie z wami szuka tej praktyki, że możecie być uczniem naszej szkoły w momencie, kiedy będziecie mieli, brzydko powiedziawszy, załatwioną praktykę. Że a jak to szkoła zawodowa, to gdzie tam, to trochę wystarczy pochodzić i tak dalej. No niestety wszystko się zmienia. Ludzie oczekują na pracowników z dużym doświadczeniem już. Wy macie tę przewagę nad wszystkimi innymi, że kończąc szkołę macie naprawdę olbrzymie doświadczenie, bo będąc na praktykach 3-4 razy dziennie, 4 razy w tygodniu, to jest to naprawdę bardzo duży potencjał. Czyli zawsze już w CV-ce możecie sobie wpisać doświadczenie zawodowe w zawodzie mechanik i to już będzie duża wskazówka dla waszego przyszłego pracodawcy.